Na razie takie śmieci wpadają. Cześć wszystkim. Takie jakieś tam drugie kółko żelazne, jakaś blaszka wyskoczyła od jakiegoś kubka. No coś jest. Sygnał był taki niemrawy. Taki właśnie dziesięć, jedenaście, dwanaście tak w ziemi. Dosyć głęboko. Mogę wam powiedzieć, jak na ten wykrywacz. Bo tak, no tak dosyć tak na szpadelek, no można powiedzieć. Z dwadzieścia centymetrów parę. I zobaczcie. Myślałem, że to kawałek blachy pogiętej, tak lekko tylko przedrapałem, ale nie. Tu oczywiście w tym miejscu leżał. Zobaczcie. Coś tu się wy-, wyłania pogniecionego. O, pięknie. To może być fan dnia mojego krótkiego wypadu popołudniowego, bo to już jest godzina yy, siedemnasta, zobaczcie, trzydzieści pięć. Czyli chodzę jakieś trzydzieści pięć minut, no, z wykrywaczem. O, ale piękne, to jest jakaś odznaka zgnieciona. O kurczę, szkoda, albo jakaś wpinka taka. Nie wiem, jak się tu za nią zabrać do czyszczenia, bo ona jest z takiej cienkiej blachy, widać. O, ale pięknie, kurczę. Pogoda jest taka, no teraz słońce wyszło, ogólnie jest ładnie, ale powiem wam, jest dziesięć stopni, nie? Tylko. Czyli tak szału nie ma, nie? Bez rękawic, tak jak się chodzi i tego, to nawet tak trochę paluchy marzną. No. Ładnie. Ciekawe, co to jest. Czy to jest jakaś pruska? Czy coś tu chyba jakaś korona będzie, w jakiś tarcza. I tu będą pewnie jakieś napisy, obstawiam. Yy, takie coś może Fryderyk Wilhelm może, albo coś, nie wiem. I tu jest jakiś wieniec po boku. O, ładne, to może być ładne. Szkoda mi jakoś to, nie wiem, nie będę tego rozginał, bo to się pewnie połamie. Może ktoś będzie wiedział, co to jest. Pewnie Tomek. Pozdrawiam Tomka z Rumi. W ogóle wszystkich was pozdrawiam. Ostatnio nie mam czasu na chodzenie, ale oglądam filmiki. To wiesz, łap, łapkę ode mnie macie zawsze. Nieraz komentarz, tam czasem coś napiszę, ale ogólnie to czasu tak nie ma. No. Dobra, wyczyszczę, zobaczymy później. Powiem wam, że to się normalnie łamie w palcach. Już ten malutki cypelek tutaj z tej jednej strony na dole wyleciał. Czy wyleciał? Odpadł, bo to jest takie cieniutkie, miedziana taka blaszka i tu jest czwórka, zobaczcie. Rzymska czwórka. I, ale co to jest, to nie wiem, naprawdę. Nie mam pojęcia. No i ten piach jest jeszcze tutaj, o tu już widać, yy, o tu już widać ten piach wy, wyleciał. Czyli ona jest taka yy, z przestrzeniami pomiędzy. To jest taka jakaś nabijka albo jakaś wpinka taka. Tak obstawiam, że jakaś żołnierska.
Zobaczcie. Może jeszcze niekompletna z góry, nie wiem. Tu chyba coś jakby jeszcze łamane jest, ale może się mylę. Nigdy takiej nie widziałem. Nie wiem w ogóle, co to jest. Ładne. Dość spory dół. Już taki słabszy sygnał był. Tam jakiś korzeń, jeszcze myślałem, że to jakieś żelastwo będzie, ale to nie. Łuska, jak widać. Pierwsza dzisiaj. O, zeroska. Pewnie o. No, gitara. Ciekawe, co będzie z tej odznaki. Ale ja myślę, że ona się rozpadnie. Jeszcze się zacięłem w pracy, kurczę, dzisiaj. Mam babci. Mam takie nakolenniki. Ja zawsze klękam na lewe kolano i wziąłem sobie tego jednego. Ale wiecie, co wam powiem? Ja nie jestem do tego przyzwyczajony i gniecie mnie pod kolanem. Ta guma. Ja nie wiem w sumie jak to. Tam budowlańcy albo coś, oni tam chyba no, nie muszą w tym chodzić w sumie. Ale jakby ktoś chciał, a się spotkamy na przykład, to mogę sprezentować. Bo nie będę w nich chodził, denerwują mnie. No, teraz wpadła obrączka, gołębia, ale jakaś taka inna. Albo mi się wydaje. Takie trochę ma, aha, cieńsze napisy ma takie jakby. dwa tysiące dziesiąty rok. P L. A, tu jest jeszcze coś innego. dziewięćdziesiąty szósty, a nie, to raczej będzie dziesiąty chyba. Tak mi się wydaje. Nie wiem, ciężko powiedzieć, jakaś trochę, trochę inna. osiemnaście pięćdziesiąt cztery. Aha, i tu zero jeszcze. osiemnaście pięćset czterdzieści. Yy, ręce się trzęsą, bo to człowiek trzyma yy, ten telefon w rękach. To wiecie jak to. Mógłbym mieć na takim, yy, na takim uchwycie, ale nie chce mi się tego ciągle targać, wyciągać z tej kieszeni ciągle i tego. Yy, no, a co chciałem powiedzieć przy okazji obrączki, obrączki. Yy, ostatnio spotkałem się z takim Mariuszem z Lęborka i przekazałem mu moje znalezione obrączki. Pogadaliśmy sobie trochę, browara wypiliśmy, o i tak. Jesteśmy w kontakcie, jak to się mówi. Pozdrawiam go. Zobaczcie teraz, sygnał był taki naprawdę mocny. dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. I tu tak wyleciał. Nic go nie czyściłem. Tak wyleciał. Zobaczcie, w jakim stanie. Groszek aluminiowy. O, jeszcze korzeń przerósł przez... Yy... A nie, to jest chyba... A nie, drut? Nie, korzeń. Przez tą, przez... Pewnie przez tą, przez te oczko. <laughs> No. Taki bajer. Ale kurczę stan, widać, że taki nie, naprawdę nie wyślizgany nic. A ja tam w sumie te Wehrmachtu tam nie mam. Jakoś do tych guzików takich wojennych to Nie ma jakiegoś sentymentu czy coś. Chociaż nieraz trafiają się jakieś fajne. Czy z cyframi, czy co tam. No, takie różne. No ale jest. Obok następny sygnał. piętnaście. Taki. Nie wiem co to jeszcze nie widziałem. Zaraz zobaczymy co to. O, leciało chyba gdzieś tu. Czekajcie. Niech to znajdę. Nie wiem co to. Co to jest. Kurczę, gdzie to? No gdzie to mi wpadło tutaj? Do środka? <laughs> Co za jaja. Miałem to wykopane i co wleciało? A, to kulka. Nie, pocisk. Pocisk yy, jakiś chyba ołowiany. Mi się wydaje. Taka ziemia torfowa, bo to blisko rzeki. Wiadomo. Wilgotna taka. No, taki tam. Czuć, że ołowiany, bo ciężki. Tu można takie drzewko fajne, leżące. Można sobie posiedzieć trochę, odpocząć. Jaki widoczek. Rzeka płynie. Jakieś samoloty latają. Tam widzę po drugiej stronie ktoś ma pasiekę uli. Widać ich sporo tam jest. Nie wiem, czy to wy będziecie widzieć, czy nie bardzo. No, powinno być chyba, ale ciężko z tamtej strony. No. A ja jak zwykle rekreacyjnie. Wiecie. Człowiek ciężko pracuje, to chociaż trochę sobie może wyjść. Żeby tak sobie... I zresztą ja nie, nie chcę mi się chodzić w tej gównianej pogodzie. Jakieś gdzie tam pada, deszcz ze śniegiem albo coś, zimno, że paluchy marzną na amen, nie? To nie. No to... Taka wiosna, żeby już przyszła tak, żeby było tak piętnaście stopni albo coś, tak dwanaście, piętnaście. To jest fajnie, no bo teraz to już jest pewnie, ja myślę siedem, z osiem, siedem stopni, nie? Bo to już słońce zachodzi, to już tak się niemrawo robi. Dobra, nie będę wam tutaj zanudzał, bo ten filmik będzie miał dwadzieścia minut. <laughs> No, hej. Osiemnastka, sygnał. Ładny, czysty i sobie leży. Pięknie tak. I czeka. O, jakaś taka zaklepana tutaj trochę.
Wziąłem sobie ten uchwyt, jednak założyłem. To jest taki uchwyt na telefon po prostu. On jest na, na Bluetooth i ja nie muszę mazać i grzebać w tym telefonie ciągle, tylko sobie mogę wciskać nagrywanie i, wyłą- i wyłączenie na, wiecie, przyciskiem na rączce. Tak to mniej więcej wygląda. Tam tutaj sobie o, wędkarze łapią. Cześć, pozdrawiam. I co, jest coś? Aha, no, zaczynają. Pozdrawiam. No, łuska od Mausera akurat. No i tak to wygląda, widzicie. Teraz się fajnie uspokoiło, wiatru nie ma nic. Jest zimno, ale teraz taka ciekawostka wędkarska. Zobaczcie, taki sznurek. Taka i kawałek żyłki. Ktoś kiedyś łapał dawno temu. O, tutaj jest, o, tutaj jest przymocowana żyłka i taki ołów nawinięty. O, jak to się kiedyś robiło, wiecie, nie? Nie było takiego sprzętu wędkarskiego jak teraz. Jest jakaś moneta chyba. Sygnał był taki piętnaście szesnaście. I zobaczcie. O, coś małego, cienkiego. Nasze grosze? Nie. Międzywojenne. O proszę. Dwa grosze międzywojenne. Piękne monety. Piękne monety. Naprawdę. Moje ulubione, to nie powiem. Zresztą w większości nas, poszukiwaczy. W końcu to jest dwudziestolecie międzywojenne. Druga R P. No będzie chyba następna. Tak mi się wydaje. Gdzie to? Tutaj. Widzicie? Zielony kolor. Proszę. Tu była ta. Tu jest następna. Tak myślę, bo to też dwa grosze, czy nasze? Jakieś tu. O nie, zobaczcie. No to jest niemożliwe. Jaki przy... No normalnie szok. No szok. Jeden fenik gdański. Ja, tutaj dwa grosze międzywojenne, a tu jeden fenik gdański. Może ten sam gościu nawet nosił. Czy tam kobieta, osoba. Proszę. tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty. No ładnie. Tak to idzie, widzicie. A ja myślałem, że grosz będzie nasz polski. No ale to też, to jest monetka, też rzadka. W końcu wolne miasto Gdańsk też było tylko krótki czas.
Tym razem wpadł przed chwilą kapsel od piwa i w tym samym miejscu jeszcze taka krót, malutka łuska. To jest od pistoletu, od krótkiej broni. Widać. Kaliberek taki malutki, nie wiem jaki to, jaki to tam mógł być. sześć i pół milimetra czy ileś. Słabiutki sygnałek i taki był jedenaście dwanaście i wyleciało coś takiego. A, jakie fajne. To taki, ale jakiś taki. O, to jest takie jakby taka, czy mi się wydaje, taka masa perłowa jakaś taka, czy coś. O, takie, widzicie. Albo białe emalie, ale nie, to wygląda jak taka, taka masa perłowa, jakby taka. Może to była jakaś yy, ta, jakaś wpinka do mankietu może, albo coś, nie wiem. Tak to wygląda. Ale widać, że stary. Pewnie międzywojenny obstawiam. Sygnał siedemnaście, jak widać. I o, mój wykrywacz, mój pomidor tutaj się przekręca coś. <laughs> I coś tu się wyłania spod ślimaka. Pilnował przez lata, aż strupiał. Ale jest. Jest. Ale ja mam dzisiaj wypad, super. Kurczę, normalnie, normalnie gitara, nie? Naprawdę. O ja dziękuję, no nie. No druga. Ale to dzisiaj jest piękny dzień. Piękny. Po takim długim czasie, zobaczcie, jak sobie dzisiaj umi- umiliłem ten naprawdę początek, można powiedzieć, dla mnie to w sumie początek wiosny. Jakiś inny fancik wpadł, ale naprawdę głęboko. A przed chwilą kopałem za żelazem, ale odpuściłem, bo nie chciało mi się już takie wielkie dziury kopać. A tu <laughs> zobaczcie, co to jest. Co to ułamane jest, czy co? Nie wiem. Co to może być? Co to jest, jakiś kluczyk, czy co? Taki maleńki teraz guziczek, resztka guzika, no bez łóżka. Ale on jest maciupki. dziesięć sygnał. No nie mogłem go pimpotery znaleźć, no. W tych liściach. <laughs> Taki ładny ogryzek. No gitara normalnie, no. Ten pomidor to mnie nieraz zadziwia. Kurczę, naprawdę. Sygnał teraz kiblowaty, jak nie wiem.
Raz na plusie, raz na minusie, ale mówię, ja kopnę, to nie wiadomo co to. I zobaczcie, to jakaś moneta jest. No to będzie nasza pewnie. Jakiś żigolak albo czy co to będzie. O nie, no. Aha, ja wiem dlaczego, bo to jest... To taki sygnał daje, zobaczcie, dziesięć groszy międzywojenne. Nie, no normalnie, ja, co ja dzisiaj mam za dzień? Co ja mam za dzień dzisiaj? Bo to jest niklowe. I dlatego to tak, to jest jakiś nikiel chyba z jakimś dodatkiem. I dlatego to daje taki sygnał, bo ja kiedyś już oczywiście znalazłem jakieś takie z żerami, dwudziestkę chyba, dziesiątkę chyba też. tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci. O, ale ona jest piękna, ona się, zobaczcie, ona się błyszczy normalnie. Ja dziękuję. Ona ma normalnie, kurczę, taką patynę. Jaka jazda, no. Ale gitara dzisiaj, kurczę, normalnie. To jest piękna sprawa, no. Co ja mam dzisiaj za dzień? Kurczę. Rewelacja. Ja, normalnie Meksyk. Aż muszę sobie chyba zdjęcie zrobić. Słońce już zachodzi. Noc się robi. A ja dalej się jarzę tą dziesiątką. Nie no, zdjęcia robię. Nawet nie znam się zbytnio na tym moim telefonie. Teraz szukałem makro. No i w końcu coś tam znalazłem. Pięknie. Już się ciemno robi. Ja przed chwilą wykopałem taką starą puszkę jakąś taką. Pozbierałem tu sobie te resztki, te śmiecie. No i teraz miałem sygnał. W ziemi miałem dwadzieścia trzy. Czyli to wychodziło na polmosa, nie? Mówię, a kopnę, no wiadomo. Takie czyste sygnałki się kopie. A zobaczcie, co jest. Bozia. Pozdrawiam Mustafę. Mustafa, ja ostatnio jak sprawdzałem twój kanał, to mam do obejrzenia piętnaście filmików. Chyba, dosłownie. Obejrzałem z nich chyba trzy albo cztery. I oczywiście dalej będę oglądał. Pozdrawiam cię i Ole. I ten. No i wiecie jak to. Patrzcie, Bozia jest. Dzwony biły jakiś czas temu. Na osiemnastą w sumie biły, no chyba, tak. A tu kurczę jest piękny medalik aluminiowy. Ale jest trochę tych medalików mam w domu też. Jakie krzyżyki jakieś. W jednym miejscu.
O, proszę. Nie wiem, co, co to... O, to jest chyba tutaj jakieś w innym języku. Nie wiem, nie w naszym w każdym razie. Sygnał był trzydzieści dwa. Pomyślałem sobie, czyżby jakieś srebro czy coś, a tu nie. Zobaczcie. Złamana łyżka aluminiowa. Wielka taka. To takie łyżki do dużego pyska. <laughs> Trzy chochle i najedzone. Nie no, <laughs> nie. Taka komunistyczna, wiecie jak to, jak to były. Nagrywam tutaj przy przystanku autobusowym. Eee, trochę śmieci, parę kółek zebrałem, to oczywiście pozbierałem też puszkę przy okazji. Takie blaszki, trzy polmosy wpadły, dwa takie starsze i nowszy. Ta łyżka aluminiowa, tu te puszki, takie jakieś destrukty, parę kapsli od piwa, bo oczywiście tam sobie musiałem wyczyścić trochę teren, wiecie jak to jest. Tu jakaś kula, ołów sobie zabiorę jeszcze. Tu jest ten ołów z tego, z tej, z tej żyłki, ala dwie łuski od Mausera. Tu też, a to jest chyba kawałek jakiejś aluminiowej. To są takie kawałki, nie wiem, takie wychodziły mi. Takie, czy to jest jakiś ołów, czy co? Tu chyba jakiś kawałek miedzi jakby. Gdzieś tu jeszcze były te kawałki. No dobra, tu jest jakiś ołów. No a tu moje fanty. Moje fanty. To są takie, proszę Państwa. Ten guzik, to nie wiem co to jest. Po oczyszczeniu to wygląda tak. Tu jest szkiełko w środku. O, można. Tak to wygląda. Takie kółeczko zamknięte z takim jakby... O. Co to mogło być, to ja nie wiem. I tutaj jest zakończenie, o, takie, że to nie jest nic złamane, nic. Taki jakiś bajerek. Bozia, jak widać, aluminiowy. No, dwa feningi. Mam tą lampkę włączoną, kurczę, nie wiem jak to lampę oświetlić, żebyście widzieli. Ciężko będzie, coś mi tutaj chyba. Eee, dobra, weźmiemy w rękę. Dwa feningi, e, dwa grosze międzywojenne nasze. Tu następne, to jest w ładniejszym stanie widać. Tam to już takie trochę ta patyna taka zjedzona. Fenig gdański tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty. Te dziesięć groszy, piękny stan. Zobaczcie. Normalnie lustrzanka, no. Ładnie, ładnie zachowane. dwudziesty trzeci rok. Pięknie. Ten guziczek taki maleńki. Zobaczcie, jaki jest malutki.
Coś na nim jest? Nawet nie, chyba się wydaje. No i ta odznaka, nie, nie wiem co to była. Nabijka albo odznaka. Tu jest czwórka rzymska, jakiś czwarty pułk. Nie drapałem jej zbytnio nic, bo zobaczcie, ona jest w takim stanie, że to o, że temu już tutaj się nie pomoże zbytnio. Może będziecie wiedzieli, co to jest, to dajcie znać. No i tyle. Takie znaleziska. Dzisiaj dla mnie to był naprawdę super dzień. A o dziwo, dzisiaj jest dziesiątego kwietnia, czyli to jest jedenasta rocznica, jak się rozbił samolot w Smoleńsku. I no dzisiaj pochowali Krzysztofa Krawczyka. Czyli to taki dla mnie piękny, dla innych nie za bardzo. No ale tak to jest w życiu. Trzymajcie się wszyscy razem ciepło. Nie, może nie ciepło, ale ogólnie zdrowo, o tak bym powiedział. Hej!